Cześć, z tej strony Mike, Podziemne Typy. Witam Was w środku tygodnia. Dzisiaj mamy trochę tutaj lekkie zamieszanie, ponieważ Liga Holenderska przyspiesza, więc szybko tutaj nagram dla Was kolejne typy z Ligi Holenderskiej, ale także omówię pokrótko nowy w zasadzie projekt, który zasugerowaliście wy mi. Ja zrobiłem ankietę, którą potem przedstawię, a mianowicie gry stritce pod polskie buki i trochę też pogrania w AKO, trochę próby ominięcia naszego podatku obrotowego, znaczy ominięcia oczywiście w legalny sposób, łącząc je w kombinację, w promocję. Mam tutaj teraz partnera, abyśmy coś takiego stworzyli, więc za moment tutaj dla Was to omówię, ale jeszcze tylko przypomnienie, zostawcie łapkę w górę, suba, będziecie na bieżąco i po prostu tutaj wówczas ten kanał rośnie i mam nadzieję, że odwdzięczamy się dobrymi typami albo też pomysłami, no bo też nie każdy odcinek jest tutaj taki, że wszędzie wszystko trafiamy, ale jak wiecie, to nie o to chodzi w bukmacherce, tylko długofalowo powoli do przodu. Wbijajcie na nasz Instagram, na nasz Telegram, głównie Telegram, bo tam najwięcej się dzieje, jeżeli chodzi o same typy, czy live'y, czy jakieś po prostu rzeczy dawane. Facebook, grupa, no i strona internetowa, gdzie możecie zostać typerem, a ci najlepsi mogą swoją wiedzę nawet spieniężyć. Strona jest już coraz bliżej ukończenia i wówczas puszczamy ją mocno w świat, więc kogo jeszcze nie ma, a chce się pobawić w typowanie, albo jest po prostu dobry i świadomy i nie tylko pobawić, ale coś nam przekazać, to po prostu zapraszam, bo pod to ta strona została stworzona. Szybko teraz lecimy sobie do typowania. Liga Holenderska ostatnio, powiem Wam tak, mam już jej serdecznie dość w tym roku, bo w tym roku prawdopodobnie jakbym to wszystko zliczył, raczej ciężko by było o plus, bo mamy takie kolejki zazwyczaj po jednej dobrej przychodzi gorsza i tak dalej, i tak dalej. Wyniki są irracjonalne, a śledzę tą ligę już od bardzo, bardzo dawna i tak chimerycznego czasu jak teraz ten rok 2021, pewnie to związek właśnie z brakiem kibiców, z COVID-em, coś, no ale to nie żadne tłumaczenie moich po prostu słabszej dyspozycji, tylko no mówię wam o moich odczuciach. Szybki look po prostu na to, co się działo. Lewa strona to mieliśmy typy, które byśmy zagrali na pałę, no i zobaczcie tutaj, jakbyśmy zagrali na pałę tą poprzednią kolejkę, to bylibyśmy na bardzo ładnym plusie, 69,5 jednostek, 695 zł. Zarobione, gdybyśmy grali po stówie na każdy mecz, więc wyszłoby fajnie, zawsze Wam daję to do porównania jako to po prostu odniesienie, bo już robiliśmy sobie tak na Ekstraklasie. To dla tych, co po prostu pierwszy raz trafili Dlaczego są dwie tabelki, tak? Typy po prawej stronie, no to moje typy zaczęło się bardzo fajnie, Sparta Rotterdam Vitesse po bardzo dobrym kursie 3,5, a później no to już po prostu tragedia. Jedynie gdzie mogliśmy jeszcze coś wyciągnąć, no to Venlo, bo Venlo moim zdaniem no, było faworytem i miało wygrać, było bliskie tego, ale w summa summarum sfrajerzyło, jak to ostatnio cały czas w lidze holenderskiej się dzieje. Niektóre mecze by weszły spokojnie z handicapem, jak na przykład Heerenveen czy Twente. Wiem, że niektórzy z Was grają, jeżeli korzystają w ten sposób, no to spoko. Cóż, mnie najbardziej zawiódł mecz Feyenoordu z Ajaxem. Ja wiem, że powiecie, że jak ja mogłem grać przeciwko Ajaxowi, tak mocna drużyna i Feyenoord, który wszystko kasztani. <laughs> No i oczywiście teraz to się powieliło, że stało się tak samo, no ale moją główną motywacją pod to, żeby właśnie było zagrać, że właśnie ten Feyenoord wzniesie się na wyżyny, bo on jeszcze ma o co grać, Ajax nie miał o co grać, no wyszli praktycznie najmocniejszym składem, no ale grali na stojąco, ten mecz wygrali 0-3, ale nie dlatego, że Ajax był aż tak dobry i że mu się chciało, czyli mój scenariusz się sprawdził, że Ajax nie będzie tutaj się zabijał, tylko po prostu Feyenoord był tak słaby i żenujący, dwa samobuje, niestrzelony karny, gol po warze, tam spalony faktycznie był, grali w przewadze, a za moment też dostali czerwoną kartkę, żeby wyrównać szansę, no i w ogóle potracili takie gole, że szkoda gadać. To był też typ, który dawałem jako cynk podziemia, no bo pierwszy mecz w Amsterdamie, gdzie Ajax naprawdę miał o co grać, był mega mocny, Feyenoord powinien wygrać, przegrał 0-1, ale pozostawił super wrażenie. Myślałem, że ten Feyenoord tutaj tym razem naprawdę w De Klassieker powalczy, ale no wynik może nie oddaje tego, bo do 0-3 to może nie zasłużyli, chociaż swoją głupotą zapewne tak, ale no to co odwalili, no to no jest to drużyna chyba już po prostu nigdy <laughs> nie postawię na nich większych pieniędzy, a akurat tutaj położyłem na ten mecz sporo z nadzieją, że chociaż nie przegrają, tak, bo mój taki typ pierwszy, no to w zasadzie plus 0,5 to był ładny kurs, a że wygra to był taki praktycznie dodatek, no ale no cóż, no jak widzicie, jak ktoś z Was oglądał ten mecz albo chociaż skrót, no to co się działo woła pomstę do nieba i no na takie rzeczy no nie mamy wpływu, mimo że Ajax był spokojnie do ogrania, oni grali i na stojąco, mało im się chciało, ale Feyenoord, dzieci we mgle, no trudno. Bywa i tak, teraz ta kolejka przedostatnia już takiej standardowej, później będziemy mieli jeszcze play-offy w lidze holenderskiej, więc kilka tych meczy zostanie, ale tak naprawdę powiem wam, że już zrobiłbym sobie przerwę od tej ligi holenderskiej, ponieważ bo ostatnio widzę, że jest taka sinusoida, raz przed ten weekend, kiedy akurat nie mogłem nagrywać na YouTubie, bo miałem prywatę, był bardzo, bardzo fajny, ale znowuż ten poszedł gorzej z moich typów. No, miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej, <laughs> patrząc na logikę tych ostatnich typowań. Lewa strona po najwyższym kursie, to byśmy grali, prawa strona, krótkie odmówienie z mojej strony, Ajax Venlo. No i tutaj powiecie znowu, że zwariowałem, to tak, tylko że no Ajax jeszcze w De Klassieker jestem w stanie Wierzę, że Den Haag wystawił no, najmocniejszy skład, no bo mogliby tam kibice mieć pretensje, że w takim po prostu ważnym meczu do oglądania on tego nie zrobił. No tutaj się spodziewałem jednak Ajaxu w tym rezerwowym ustawieniu. Oczywiście wiem, że w rezerwowym ustawieniu Ajax i tak będzie słabszy, znaczy i tak będzie lepszy od Venlo, ale no nic nie muszą się zabijać i tak naprawdę Venlo plus 1,5, 3,50. Myślę, że spoko, Venlo ma o co walczyć. Musi tego wyjść z tej degradacji, być może oni spadną. Pierwszy mecz, powiecie też, Ajax wygrał z Venlo chyba 13-0, tak? No ale to też nie był Ajax, który ma już mistrza i nie musi, no być może znowu się wyłożę na tej logice, ale no nie widzę tutaj sensu ani grać w over, ponieważ no mogą sobie przedreptać ten mecz i tam może niewiele się zdarzyć. Właśnie bardziej skłaniam się ku underowi i po to, że no może wygrać Ajax tak 1-0 czy coś, nic nie muszą. Pamiętajcie o tym, no ja w to idę. Zobaczymy. Den Haag, Willem, Den Haag, dwa ostatnie bardzo ważne zwycięstwa z Feyenoordem, którego już obśmialiśmy zdecydowanie, i zwycięstwo Den Haagu z Zwolle, które mi się wydawało, że Zwolle ten meczu nie odpuści, ale Den Haag jeszcze ma szansę, żeby właśnie uchronić się od tego topora i wrzucił drugi bieg, więc tutaj spróbujmy. Będzie to mecz właśnie drużyn od outsiderów, walka o spadek i Den Haag, jeżeli teraz tego nie zrobi, no to już pogrzebie te szanse, więc kurs 3,65, wygrali dwa ostatnie mecze, trudne mecze, myślę, że warto. Emmen kontra Heerenveen. Emmen bardzo mnie zawiodło, no z Groningen przegrali u siebie 0-4, mieli bardzo dobre mecze, no wiadomo, z Ajaxem to każdy tutaj w tej lidze musi dostać, więc Emmen też zebrało, ale wcześniej kilka meczy bardzo, bardzo dobrze rozegrane przez ekipę Emmen. Są tutaj gospodarzami, Heerenveen jest na ten moment beznadziejny, no i warto zaufać tutaj na Emmen, no kurs w sumie ja bym dał tutaj wyższy na Emmen, ale dobre i to bierzmy, 2,10. Groningen, AZ Alkmaar. Groningen zagrał u siebie 4-0 z Emmen na wyjeździe, wrócił Robben przede wszystkim, dwie asysty zanotował, więc jest to duże wzmocnienie. Alkmaar nie przekonuje, z Sittartem ostatnio graliśmy, mieliśmy zwrot. Znowu Alkmaar dostał głupiego kiera. Naprawdę ciężko tutaj cokolwiek wróżyć w tej Holandii, spekulować, ponieważ Alkmaar nawet jak ma przeciwnika na widelcu, to potrafi popełnić mega głupotę. No i dowieźli do zwycięstwa, ale dostali kiera Groningen z Robbenem. Oni tam już są w playoffach, kwestia jakiegoś miejsca. W Alkmaar raczej też zachowa trzecie miejsce. No myślę, że Groningen ma spore szanse, żeby nawet zwyciężyć. Ja tutaj dam z podpórką, jest kurs fajny. Heracles, Feyenoord. Już mogę po prostu na ten Feyenoord tutaj gadać i gadać. Nie ma sensu. Postawimy tutaj na Heracles. Znając życie, akurat teraz Feyenoord pewnie się ogarnie i wygra ten mecz, ale nie będzie to proste. Heracles na sztucznej murawie, taki typowy średniak potrafi napsuć sporo krwi, a w tej dyspozycji co jest Feyenoord, więc Gramy PSV Zwolle, Zwolle plus 1,5, no PSV wygrało ostatnio z Willem, no ale to też 2-0, właśnie to są takie wygrane te PSV bliskie. No i ja cały czas tutaj upatruję jakieś szanse, podwyższam te kursy, możecie dać tutaj spokojnie plus 2, myślę, że warto plus 2,5, nawet ten kurs by był niższy. No PSV nie jest aż tak mocne, żeby tutaj ogrywało te drużyny z takim wyraźnym rozstrzałem bramek, zresztą możecie sobie to sprawdzić w statystykach. Sittard Vitesse, Sittard plus 0,5 albo Sittard może nawet i wygrać, myślę, że tak, bo Vitesse jest w zapaści, przegrywa ostatnie mecze, słabo gra, no raczej się już im krzywda nie stanie. No moim zdaniem szansa jest dla Fortuny, żeby ten mecz po prostu nie przegrała. Sparta Rotterdam Utrecht, Sparta świetne zwycięstwo z Vitesse 3-0, też ostatnia fajna forma w gazie. Utrecht ten sezon ma po prostu dla mnie no przegrany. Jak na ten potencjał składu, co oni mają, te wyniki naprawdę nie są zadowalające. Można sobie dać tutaj z podpórką jeszcze na Spartę. Myślę, że dobre to rozwiązanie, no ja pójdę na całość, że Rotterdam wygra. Waalwijk Twente, Waalwijk 2,45. Myślę, że tutaj dla mnie Waalwijk jest faworytem, patrząc na Twente, co wyrabia szczególnie na wyjazdach. To spokojnie grajmy na RKC. Oni się ogarnęli poprzedni sezon, powinni spaść. Najgorsza drużyna teraz całkiem, całkiem sobie radzą, a Twente początek dobry, mega zadyszka na koniec sezonu. Kurs fajny. To są moje predykcje Ligi Holenderskiej. Mam nadzieję, że będzie lepiej, bo ciekawe mecze, tu już się wszystko kończy. Pod tą logikę też układam te typy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do tej kwestii, którą mam do zakomunikowania dla Was. W sumie sami mnie trochę o to prosiliście i zobaczyłem po prostu, jaki trend. Pokażę Wam tutaj taką ankietę, którą zrobiłem. Czy chcielibyście grupę grania tylko pod polskie buki, gdzie próbowalibyśmy ominąć podatek? 81% osób wskazało tak, 9% na nie, 10% mam to gdzieś, 233 głosy. Mogło Was więcej zagłosować, ale i tak sporo oddanych głosów, czyli jednogłośnie zdecydowaliście, że tak. Teraz moje grupy, jeżeli gracie na grupach VIP-owskich, Research Live czy typy NBA, ja po prostu nie patrzę, z jakiego buka to jest kurs, zazwyczaj go podaję z portalu, tam gdzie jest najwyższy, a wy musicie już tutaj wykazać trochę więcej ekwilibrystyki, żeby sobie dobrać tych bukmacherów, czy mieć i masę kont, nie wiem, w polskich bukmacherach, czy ci, co chcą grać alternatywnie, nie grają, albo ci, co mieszkają za granicą, to mają to bez problemu. No musicie tutaj jakby bardziej się wytężyć i taki może nie zarzut, ale wiele z was mi pisało, że wszystko fajnie, wszystko spoko, wyniki naprawdę są zadowalające, ale że to nie możecie pograć, tego nie możecie tam pograć, bo ja mówię, ja nie rozdzielam graczy tutaj właśnie, czy z Polski, czy z zagranicy. Wiem, że mój kanał oglądają różni ludzie, bo różni ludzie do mnie też piszą, ale biorę pod uwagę wasze spostrzeżenia.
Wiecie, że w Polsce ten podatek obrotowy jest i z nim trudniej cokolwiek, no powiedzmy, zdziałać na singlach, dlatego mam pewien pomysł, jak możemy to zrobić. Mam partnera, który też pomoże, znaczy partnera wspólnika, który też pomoże w typowaniu, doborzu takich zdarzeń i otworzymy taką grupę pod polskie granie tylko dla graczy, co chcą grać na polskich bukach, więc to będzie o tyle łatwiejsze dla Was, iż po prostu będziemy podawać albo screen kuponu, albo już wszystko przeliczone z podatkiem, statystyki już porobione bez podatku, więc nie będzie sytuacji, że ktoś gdzieś po prostu nie może znaleźć typu, bo nie jest aż tak przygotowany do gry jak na tych bukach, znaczy na tych grupach, jak po prostu podaje kursy po zazwyczaj najwyższym, gdzie jest na portalu, bo tam wymaga to więcej ingerencji od siebie. Tutaj będziecie mieli podane wszystko na tacy. Jeżeli tak chcecie i część z Was po prostu na to czekała, no to podejmiemy rękawice. Na pewno będzie trudniej w ten sposób, bo będzie trzeba tutaj próbować zniwelować ten podatek tymi promocjami, treble, bonusami, więc będziemy mieli tutaj sporo roboty, żeby coś takiego zrobić, więc tutaj takie mam odnośniki, że grupa będzie przeznaczona dla osób mieszkających w Polsce i posiłkujących się grą na polskich legalnych bukmacherach, tak? No znaczy możecie mieszkać gdzie chcecie, tak, ale tutaj będą po prostu screeny podawane z polskich buków, wszystko przeliczone, statystyka też uwzględniająca podatek obrotowy. Staramy się ominąć podatek obrotowy, korzystając z różnych promocji i dopaleń. Tak jak mówiłem, masę bukmacherów proponuje tutaj grę bez podatku, na przykład Fortuna, TotalBet, czy NobleBet, oni mają promocję bez podatku. Zazwyczaj to jeżeli postawimy trebla, no to 14% mamy zwrotu, przynajmniej tak jest w Fortunie, jak teraz pamiętam. Tych promocji będzie trzeba się trochę wyedukować, trochę korzystać, patrzeć tam, gdzie są dopalenia, więc to wszystko leży w naszej gestii. Wy dostajecie po prostu gotowca i taki będzie atut tej grupy. Na pewno będzie trudniej o wynik, ale w tym roku mamy no po prostu wynik bardzo, bardzo dobry na tych grupach, które prowadzimy i spróbujemy po prostu przekuć to na to, co chcecie, tak? Czyli po prostu na grę u samych polskich bukach. Na grupie będą podawane typy single, ale też AKO, tak? Zazwyczaj graliśmy single, więc jeżeli byście grali z poprzednich grup w każdy single, no to zawsze byście zapłacili podatek do obrotowy, tak jak mówię, 12% dopiero się niweluje na polskich bukach w promocjach, głównie w tych promocjach z tebrami. Weźmiemy to pod uwagę. No i wyjdziemy właśnie Wam naprzeciw. Kursy i typy będziemy przedstawiać tylko z oferty polskich buków, legalnych bukmacherów. No tak, bo czasem jak właśnie mi piszecie, Mike, no ale ty mi podałeś kurs tutaj na ligę holenderską, mimo że ona jest dostępna na polskich bukach, ty grasz za powiedzmy kurs 2, a ja mam 1,7. No tak, często jest tak, że na przykład na Azji te kursy są wyższe, ale to też nie zawsze, bo po prostu musicie żonglować dobrze i szukać tymi wszystkimi bukmacherami, bo czasem kursy na polskich bukach potrafią być naprawdę fajne, tylko nie na każdym zdarzeniu. Ta marża bywa różna na innych rynkach.
Więc to trzeba brać pod uwagę, więc teraz skupimy się stricte tylko na tym. Oczywiście to, że tutaj powiedzmy powstanie grupa pod polskie buki, to wcale nie świadczy o tym, że my tamte grupy zamykamy. Nie, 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 bo tamte grupy robią naprawdę fajną robotę i mają swoich zwolenników, więc to jest po prostu jako dodatek. Gramy różne sporty z naciskiem na piłkę nożną, tak, no będziemy po prostu szukać tam, gdzie się da, tak samo jak do tej pory. Nieważne jest po prostu sport, ważne jest to, gdzie możemy po prostu zyskać, gdzie możemy zyskać przewagę nad bukiem. Na grupie będziemy tworzyć, typować również wiele zdarzeń z e-sportu, tak, to jest taki właśnie dodatek, taka nowość, współtworzyć grupę będzie typer Myndos. Jeżeli oglądaliście mój wywiad z Jakubem, jest typer, który jest na naszej stronie jako typer premium, też ma całkiem fajne wyniki, typuje tylko e-sport, znaczy jest tutaj mocno ograniczony na tej stronie, więc nie jest to miarodajne. Tu ma darmowe typy i płatne typy, obu jest na plusach, bo na stronie podziemne typy mamy tylko trzy podstawowe rynki: wygra, przegra, zremisuje, over, under i handicap, ale wiem, że Myndos tutaj robi bardzo dobrą robotę, szczególnie też na e-sporcie live. I e-sport jest akurat fajnie, na polskich bukach dobrze na niektórych rozbudowany, więc będzie miał tutaj szansę Jakub się wykazać, czyli będę po prostu ja odpowiedzialny za typy plus Jakub. No i to taka, mam nadzieję, że nasza współpraca tutaj zaowocuje tym, że będziecie mogli skorzystać. No więc to jest zamysł grupy polskiej, granie myślnik omijamy podatek, bo chcemy po prostu zmaksymalizować zyski, bo niestety rząd narzucił na bukmacherów ten podatek, to nie jest wina bukmacherów, tylko wina naszej głupiej ustawy, no i wtedy gracze dostają po tyłku. To tak samo jak powiedzmy podatek cukrowy został przez rząd wymyślony, no i kto zapłaci za ten podatek cukrowy, jak nie użytkownik, no bo firmy też ten podatek uwzględnią przy koszcie produktów, na pewno coś takiego widzieliście, więc będziemy, no i mamy jak mamy, spróbujemy sobie z tym powalczyć. No więc ja i tutaj Jakub Myndos będziemy dawać po prostu stricte pod polskie buki, pod polskie rozwiązania tutaj typy, zazwyczaj screenie, żeby dla Was było łatwo. Jeżeli chcecie, to po prostu można się już zapisywać, grupa pewnie ruszy na przestrzeni kilku dni. Ja proponuję takie rozwiązanie, w zasadzie dwa rozwiązania. Grupa będzie po prostu zamknięta, bo gramy też praktycznie cały czas, tak jak na Telegramie i ona będzie również na Telegramie, bo tam jest najlepsze jest to rozwiązanie pod grę bukmacherów, czy można mieć powiadomienia, wiemy jak się dzieje, na Facebooku też pewnie coś wrzucimy, też pewnie część typów będzie trafi na strefę otwartą, ale na takie stuprocentowe granie na Telegramie. Poza tym no to też jest dodatkowe jakby zobowiązanie tutaj i nasz czas, co jest najcenniejszą walutą i ja też będę musiał prowadzić statystyki, wyszukiwać tych typów, więc trochę tutaj ingerencji będzie czasowej, więc jeżeli chcecie po prostu dołączyć na tej grupy, to najprościej zrobić taką po prostu korelację, symbiozę, jak rak ze skorupą. <laughs> Jak chcecie trafić na grupę, na polskie granie, wejdźcie sobie na podziemne typy. Tutaj macie zakładce bukmacherzy, ja tu już przechodzę na tą zakładkę, jest ona włączona.
Tu macie w zasadzie nasze reflinki z polskich buków, jest ich większość, jeżeli jakiegoś buka nie ma, to prawdopodobnie za moment się tutaj już pojawi. Jak gdzieś nie macie konta, to możecie się po prostu zarejestrować i piszecie do mnie na Telegram Mike Ajax, że zrobiliście to, jesteście zainteresowani. No i co wy zyskujecie? Wy zyskujecie bonus od buka na grę, tak? Powiedzmy w eToto macie 100% do 1500 zł, czyli dostajecie 3000 na grę, jeżeli wpłacicie 1500 zł. My poprzez współpracę partnerską, poprzez linki afiliacyjne też jesteśmy wynagradzani. Zazwyczaj nie mogę powiedzieć aż takich szczegółów, ale jest to, że dostajemy też jakiś profit za rejestrację gracza, więc jest to jakby dla nas wówczas wynagrodzenie, a wy macie, startujecie właśnie z jakimś bookiem, z jakimś dobrym bonusem. Wiadomo, tych booków można mieć jak najwięcej, bo będziemy z różnych podawać, nie będziemy się zamykać do jednego, każdy ma różne plusy, różne minusy. Jeżeli ktoś z Was sobie po prostu stworzy kilka kont, no to po prostu powiedzmy jedno konto u bukmachera z naszego reflinka uprawniacie do miesiąca, żeby sprawdzić sobie taką grupę. Myślę, że jest to bardzo uczciwe rozwiązanie, że my też coś z tego mamy, ale w zamian poświęcamy sporo też czasu i sporo analiz. W zasadzie no, ta poprzednia grupa, ona też będzie miała trochę tam wspólnego z tym polskim graniem, tylko tu będzie typowa selekcja i typowe stricte nakierowanie właśnie na te polskie buki. Jeżeli ktoś mimo wszystko nie chce skorzystać z rejestracji z naszych reflinków, a chciałby mocno dołączyć do tych booków, no to wiecie, że mamy Patronite'a, tam też nas wspieracie dobrowolnie, w zamian gracie na tych grupach innych. To uruchomiłem grupę płatność pod właśnie granie na polskich bookach, tu macie 120 zł. Jeżeli ktoś chce, zapraszam tutaj do realizacji tej płatności. Dodałem również full opcją była wówczas 160, gdzie mieliśmy trzy grupy Research, VIP i grupę Nocne Granie. Jeżeli ktoś naprawdę by chciał mieć wszystko full, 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 250 zł, chociaż tak jak mówię, no, jak ktoś jest już dobrze tutaj w tych grupach VIP-polskich, które prowadzę, zadowolony z tego, iż ta wiedza, którą przekazujemy, te typy są spoko, nie potrzebuje polskich booków, to nie musi to robić, jest to opcja dodatkowa, więc pamiętajcie, jeżeli chcecie wbić na naszą grupę, piszcie do mnie na Telegram czy na mail, jeżeli jesteście zainteresowani. Dacie znać, my zbieramy po prostu powoli chętnych, no i zaczynamy działać i każdy miesiąc będziecie mieli też dostępny na YouTubie, też będę pokazywał, jak to idzie, statystyki, wszystko prowadzone, mam nadzieję, że będzie zielono, bo jeżeli po prostu zrobimy to dobrze, to wiem, że do nas wrócicie i po prostu projekt będzie narobił swoje, a więc dobrą robotę, tak jak jest do tej pory. Tylko teraz wychodzimy Wam naprzeciw i dajemy rozwiązania najprostsze, czyli samych polskich bukmacherów w jednym miejscu, kupony, screeny, Będzie to po prostu dla Was. Dzięki. Mam nadzieję, że Liga Holenderska dopisze. Zainteresowanych zapraszam. No i zabieramy się do roboty, a już niedługo zapewne dostaniecie pierwsze informacje z frontu. Jak nam idzie, czy dobrze, czy źle, to zweryfikuje oczywiście los. <laughs> No i my, i nasze typy. Dzięki, pozdrawiam Was. Z tej strony Mike, cześć.